Obudzić się, gdy wszystko wydaje się takie samo, ale dusza jest ciężka. Czułaś już kiedyś coś takiego? Nic nie wydaje się nie na miejscu, ale w środku ciebie coś krzyczy. Dom jest cichy, ale powietrze jest ciężkie. Dzień się wlecze, energia znika. I co najgorsze, nie wiesz, skąd to się bierze. Kłótnie się nasilają, pieniądze znikają, sen nie przychodzi. Zastanawiałaś się kiedyś, czy to nie jest negatywna energia uwięziona w twoim domu? A co, jeśli powiedziałabym ci, że technika używana przez babcie i dawne położne z grubą solą, wodą i szklanką może pomóc ci przeciąć ten niewidzialny ciężar w mniej niż 24 godziny? Tak, nawet twoja zamrażarka może cię chronić. Brzmi niedorzecznie? Może, ale to właśnie w prostocie kryje się prawdziwa tajemnica. Zostań ze mną do końca i poznaj rytuał, który pomógł tysiącom osób odzyskać spokój w domu i w sobie. Napisz w komentarzu: chcę spokoju w domu, jeśli to ma dla ciebie sens. Zostań do końca tego filmu, bo to, co ci pokażę, to nie tylko rytuał, to wezwanie. Bo istnieje święty szczegół, krok ukryty przez mistrzów, uzdrowicielki i przewodników duchowych, który zamienia ten prosty gest w wibracyjną zbroję. Coś, o czym mało kto wie i czego prawie nikt ci nie powiedział. To właśnie ten krok zdecyduje, czy twoja energia pozostanie uwięziona, czy w końcu się uwolnisz, a czas na działanie jest teraz. Zanim powtórzy się kolejny cykl, zanim kolejna noc zostanie stracona przez bezsenność, zmęczenie i ciężkie myśli. Zasługujesz na lekkość, zasługujesz na spokój. Zauważyłaś, że niektóre dni zaczynają się normalnie, a nagle wszystko się wali? Budzik dzwoni, wstajesz, ale już czujesz się dziwnie. Ciężar na ramionach, którego nie zdejmie żadny masaż. I myślisz, może to tylko zmęczenie. Ale zmęczenie nie przechodzi. Nawet po 8 godzinach snu. Nawet przy zdrowym odżywianiu.
I wtedy zaczynają się drobiazgi. Rośliny, które były piękne, zaczynają więdnąć. Lustro się tłucze. Szklanka spada bez niczyjego dotyku. Światło miga. Sprzęt AGD przestaje działać. Przestrzeń wydaje się nosić energię, której nie potrafisz nazwać, ale ją czujesz. Kłótnie w domu nasilają się. O głupstwa! Czujesz rozdrażnienie, które nie jest twoje. Albo co gorsza, zniechęcenie, które przychodzi nagle i stopniowo cię przygniata. Budząc się, czujesz ból w klatce piersiowej, w głowie, w plecach. Ale lekarz mówi, że wszystko jest w porządku. Czasami przestrzeń, która miała być twoją przystanią, zaczyna cię dusić. Chcesz wyjść, ale nie wiesz dokąd. Chcesz ciszy, ale i cisza przygniata. I może już próbowała się modlić, sprzątać, zapalać kadzidła, ale nic nie pomaga, bo to, co tam jest, jest niewidoczne. To się nazywa nagromadzona energia i często niesie ze sobą zazdrość, złe oko, słowa wypowiedziane w złości. To emocjonalne fragmenty, które się przyczepiają i jeśli ich nie oczyścisz, zaczynają zajmować przestrzeń w domu i w tobie. To nie przesada, to wrażliwość. A wrażliwość to dar. Nie wariujesz, budzisz się. A zauważenie tych znaków to pierwszy krok do zmiany tej częstotliwości. Bo to, czego nie widać, nadal działa. Być może do tej pory myślałaś, czy to na pewno w porządku? Czy nie bawię się czymś niebezpiecznym? I rozumiem cię, bo nauczono nas bać się tego, czego nie znamy. Myśleć, że wszystko, co związane z energią, jest zbyt mistyczne, zbyt ezoteryczne albo wręcz złe. Ale pozwól, że zdradzę ci prawdę, której może nikt ci nie powiedział. To, co robimy, to nie czary, to nie czarna magia, to nie czary, to troska, to połączenie, to duchowość w najczystszej postaci. Ten rytuał ma głębokie korzenie.
Występuje w praktykach buddyjskich, szamańskich, afrykańskich, a także w tradycjach naszych babć, które wiedziały, kiedy dom potrzebuje oczyszczenia. Bez internetu, bez nauki, tylko mądrość czucia. To jak zapalenie świecy w modlitwie, jak użycie herbaty, by złagodzić ból, jak otwarcie okna, by powietrze mogło krążyć. To wyraźne przesłanie do wszechświata. Tutaj kończy się to, co mi szkodzi, pozostać może tylko to, co mnie podnosi. Kiedy wykonujesz ten gest, korzystasz z przysługującego ci odwiecznego prawa do ochrony swojej przestrzeni, swojej energii, swojej duszy. Bo dbanie o własną wibrację to nie rozrzutność, to zdrowie emocjonalne, to ochrona duchowa. I wiesz co? Nie musisz wierzyć, żeby to działało. Musisz to poczuć. Jeśli więc w głębi serca czujesz, że ten rytuał może być nowym początkiem, na który czekałaś, posłuchaj. Intuicja to język duszy i nigdy się nie myli. Zanim zaczniemy rytuał, musisz zrozumieć, że nic tu nie jest przypadkowe. Każdy element, którego użyjemy, niesie w sobie pradawne znaczenie. To proste rzeczy, ale z intencją stają się święte. Szklanka ze szkła. Przezroczysta, czysta, odkrywcza. Symbolizuje prawdę. To, co już nie może być ukryte. Kiedy coś w nią wkładamy, mówimy: widzę, uznaję. I tylko gdy uznajemy to, co boli, możemy uzdrowić. Gruba sól. Wygląda zwyczajnie, a to jeden z najpotężniejszych środków oczyszczających. Przecina, oczyszcza, rozprasza. Wchłania ciężką energię i przywraca równowagę polu. Stosowana w rytuałach ochronnych niemal wszystkich kultur świata. Woda. Nośnik życia. Woda przyjmuje, niesie, zabiera to, co już nie służy. Dopasowuje się, płynie, przemienia. To posłaniec twojego wyzwolenia. Biała kartka i czarny tusz. Dlaczego pisać? Bo to, co niewypowiedziane, się nagromadza, a pisanie czarnym tuszem na białej kartce to materializowanie bólu. Nadawanie kształtu temu, co niewidzialne. I robiąc to, nie karmisz bólu, uwalniasz go. To jak wyciąganie drzazgi. Boli, ale leczy.
Zamrażarka. To tutaj rytuał się zamyka. Zimno paraliżuje, neutralizuje. Mówi, to już nie ma nade mną mocy. Kiedy wkładamy szklankę do zamrażarki, tworzymy kapsułę ochrony wibracyjnej. Barierę między tym, co ci przysługuje, a tym, co nigdy do ciebie nie należało. Razem te elementy tworzą tarczę. Z zewnątrz prosta, w środku potężna. Bo gdy łączysz intencję, świadomość i symbol, aktywujesz to, co jest najbardziej święte. Moc zmiany własnej energii. Zatrzymaj teraz i przygotuj te przedmioty. Gdy będziesz gotowa, kontynuuj. To twój moment. Teraz jesteś tylko ty ze sobą. Zamknij oczy na chwilę. Weź głęboki oddech. Tak. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Poczuj, jak powietrze wnika w twoje płuca. Zauważ ruch swojego ciała. Być może zauważysz, że wstrzymujesz oddech, nawet o tym nie wiedząc, że masz napięte ramiona, szczękę, że w ciszy kryje się nieustanny niepokój. Te napięcia mówią, niosą historię, niosą wszystko, co próbowałaś zignorować, ukryć, znieść. Ale teraz nadszedł czas, aby pozwolić temu wszystkiemu wyjść na zewnątrz. Weź kolejny głęboki oddech i powtórz w myślach, co noszę w sobie, czego już nie chcę. To proste pytanie otwiera wewnętrzne drzwi. Odnajduje wspomnienia, uczucia, niewypowiedziane słowa, nieprzepracowany ból. I one zaczną się ujawniać. Być może w postaci obrazów, być może zdań, być może uczucia, którego trudno opisać. Nie uciekaj. Nie próbuj zrozumieć wszystkiego umysłem. Po prostu pozwól. Teraz chwyć pustą kartkę i czarny tusz. Będziesz pisać, ale nie jak w zwykłym dzienniku. Ta kartka będzie twoim ukrytym lustrem. Miejscem, gdzie to, co tkwi w tobie, zyska formę, by mogło się uwolnić. Zapisz wszystko. Wszystko, co wciąż cię boli, co cię trzyma, co cię osłabia. Pisz bez cenzury. Nie musi być pięknie, nie musi mieć sensu. Możesz zapisać imiona, sytuacje, zdania. Możesz napisać: czuję się zagubiona.
Jestem wściekła. Nie wytrzymam już z tym. Możesz zapisać to, czego nigdy nikomu nie powiedziałaś. Co stłumiłaś, by nie zranić innych. Co udawałaś, że zapomniałaś. Bo tę kartkę nie zachowasz. Zostanie zamrożona, zapieczętowana, przemieniona. I w trakcie pisania dzieje się coś potężnego. To, co było niejasne, ciężkie i bezimienne, nabiera kształtu. A to, co ma kształt, można zostawić za sobą. Poczujesz to w ciele. Może pieczenie w oczach, może drżenie ręki, może zechcesz przerwać, ale idź dalej. Każde zapisane słowo to część ciebie, która wraca na właściwe miejsce. To twoja dusza mówiąca, nie potrzebuję tego już. Psychologia nazywa to katarsis emocjonalnym. To moment, kiedy przestajemy dusić ból i pozwalamy mu wyjść świadomie. Nieświadomość się reorganizuje, a ciało odczuwa natychmiastową ulgę. Nie lekceważ procesu. Jest głębszy, niż się wydaje. Pisanie tutaj to jak leczenie starej rany. Kiedy skończysz, ostrożnie złóż kartkę. Jak zamykasz rozdział. Użyjesz jej w kolejnym kroku, gdy zostanie zamrożona. Ale już sama akcja pisania zaczęła zmieniać twoją częstotliwość. Nie wykonujesz jedynie rytuału. Reprogramujesz swoją energię, a teraz jesteś tylko ty ze sobą. Zamknij oczy na chwilę. Weź głęboki oddech. Tak, jeszcze raz. I jeszcze raz. Poczuj, jak powietrze wpływa do twoich płuc. Zauważ ruch swojego ciała. Być może odkryjesz, że powstrzymujesz oddech, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Twoje ramiona są spięte, szczęka zaciśnięta. Jakby w ciszy czaił się nieustanny niepokój. Te napięcia mówią, niosą historię, niosą wszystko, co próbowałaś ignorować, ukrywać, znosić. Ale teraz nadszedł czas, by wszystko to uwolnić. Weź kolejny głęboki oddech i powtórz w myślach, co noszę w sobie, czego już nie chcę.
To proste pytanie otwiera wewnętrzne drzwi. Dotyka wspomnień, emocji, niewypowiedzianych słów, nieprzepracowanego bólu. I zacznie się to ujawniać. Może jako obrazy, może jako słowa, może jako trudne do opisania uczucie. Nie uciekaj. Nie próbuj analizować rozumem. Pozwól temu po prostu płynąć. Teraz weź kartkę białego papieru i czarny długopis. Będziesz pisać. Ale nie jak w zwykłym dzienniku. Ta kartka będzie twoim ukrytym lustrem. Miejscem, gdzie to, co w tobie uwięzione, zyska formę, aby mogło zostać uwolnione. Zapisz wszystko. Wszystko, co wciąż boli, trzyma, osłabia. Pisz bez cenzury. Nie musi być piękne, nie musi mieć sensu. Zapisz imiona, sytuacje, zdania. Czuję się zagubiona. Jestem zła. Nie zniosę już tego. Możesz spisać wszystko, czego nigdy nikomu nie powiedziałaś. Co wolałaś stłumić, aby kogoś nie zranić. Co udawałaś, że zapomniałaś. Ta kartka nie będzie zachowana. Zostanie zamrożona, zapieczętowana, przemieniona. I gdy piszesz, dzieje się coś potężnego. To, co było niejasne, ciężkie i bezimienne, zyskuje kształt. A to, co ma kształt, można zostawić za sobą. Poczujesz to w ciele. Może pieczenie w oczach, może drżenie ręki, może zechcesz przerwać, ale kontynuuj. Każde zapisane słowo to część ciebie, która wraca na właściwe miejsce. To twoja dusza mówiąca, już tego nie potrzebuję. Psychologia nazywa to katarsis emocjonalnym. To moment, kiedy przestajesz tłumić ból i świadomie pozwalasz mu wyjść. Nieświadomość się porządkuje, a ciało odczuwa natychmiastową ulgę. Nie lekceważ tego procesu, jest głębszy, niż się wydaje. Pisanie tutaj to jak leczenie starej rany. Kiedy skończysz, ostrożnie złóż kartkę. Jak zamknąć rozdział. Użyjesz ją za chwilę, gdy zostanie zamrożona. Ale już samo pisanie zaczęło zmieniać twoją częstotliwość. Nie przeprowadzasz zwykłego rytuału.
Reprogramujesz swoją energię. Jeśli dotarłaś aż tutaj, napisz w komentarzu: zamrażam wszystko, co mi szkodzi. Uwalniam się. I obserwuj, bo wszechświat zawsze odpowiada, gdy dusza decyduje się na nowy początek. Minęło 7 dni. A to, co wcześniej cię obciążało, teraz jest zapieczętowane, odizolowane, skrystalizowane. Nie zamroziłaś tylko kartki, lecz także wspomnień, toksycznych więzi, powtarzających się bóli. Czas spędzony w zamrażarce był potrzebny. Był przestrzenią energetycznej ciszy, w której wszystko, co było nie na miejscu, zostało uporządkowane. Teraz nadszedł czas, by zakończyć ten cykl. I tak jak każdy proces uzdrawiania, ten również wymaga godnego zakończenia. Delikatnie wyjmij szklankę z zamrażarki. Nie patrz na nią zbyt długo. Nie dotykaj wody. To, co się w niej znajduje, już do ciebie nie należy. Wyrzuć to, ale w rytualny sposób. Jeśli masz ogród, wykop mały dołek i tam zakop zawartość. Ziemia przemieni to w coś neutralnego, tak jak robi ze wszystkim, co się jej oddaje. Jeśli nie możesz zakopać, wyrzuć to daleko od domu. Do lasu, przy rzece, na odludnej działce lub nawet do kosza z jasną intencją. To odchodzi, to już nie wróci. Podczas wyrzucania powtarzaj cicho: uwalniam, zamykam, wybieram lekkość. Ten gest, prosty i symboliczny, jest głęboko uwalniający. I teraz powstała nowa przestrzeń. Bo kiedy usuwasz to, co cię obciąża, robisz miejsce na to, co cię wspiera. Weź więc nową kartkę, białą, czystą, bez historii. Napisz na niej nowe zdanie, afirmację, osobisty kod, nasiono energetycznej reprogramacji. Nie musi być skomplikowane, musi być szczere. Przykłady? Jestem chroniona, dobro mnie prowadzi, zostaje tylko miłość. Mój dom to światło. Moja dusza jest spokojna.
Wszystko, co nadchodzi teraz, jest pełne sensu i lekkości. Pisząc, bądź obecna, jakbyś zasiewała nową rzeczywistość. A potem umieść to zdanie w widocznym miejscu. Na lustrze, w łazience, na lodówce, na nocnej szafce. Tam, gdzie twoje oczy to zobaczą codziennie. Bo kiedy często czytasz coś podświadomie, zaczynasz w to wierzyć. A w co wierzy podświadomość, to manifestuje wszechświat. Właśnie wymieniłaś stary ból na nową intencję. I ten prosty gest może zmienić twoje pole wibracyjne, a z nim całą twoją rzeczywistość. Napisz teraz w komentarzu: od dziś tylko dobro wchodzi do mojego domu. I pozwól, by wszechświat odczytał to zdanie jako sakralne zaproszenie do wszystkiego, co cię buduje. Zrobiłaś już wiele. Uwolniłaś, oczyściłaś, zreprogramowałaś, ale został ostatni krok. Sekret strzeżony przez pokolenia intuicyjnych kobiet, cichych uzdrowicielek, dawnych dusz, które wiedziały, chronić jest tak samo istotne, jak oczyszczać. Ten rodzaj ochrony można aktywować prostym, ale potężnym w swej starożytności narzędziem, białym kwarcem. Ten kryształ to coś znacznie więcej niż tylko ładny kamień. To wzmacniacz, naturalny strażnik, używany przez kultury na całym świecie do uszczelniania pól energetycznych i tworzenia niewidzialnej wibracyjnej tarczy. Jeśli chcesz przemienić swoją przestrzeń w prawdziwą świątynię, jeśli chcesz zabezpieczyć swój spokój, intuicję, swoją nową częstotliwość, to teraz jest moment, aby aktywować swój znak światła. Weź biały kwarc, może być mały. Wielkość nie ma znaczenia. Znaczenie ma tylko twoja intencja. Przyłóż go obiema rękami. Umieść na środku klatki piersiowej. Poczuj ciepło swojej skóry, rytm swojego serca i powiedz zdecydowanie i świadomie: poświęcam Cię na strażnika mojego spokoju. Tylko dobro ma prawo tu pozostać.
Powtórz to, jeśli czujesz taką potrzebę. To zdanie jest kodem wibracyjnym. Wyrównuje twoje pole energetyczne z przeznaczeniem kryształu. Teraz masz dwie opcje. Umieścić kryształ w zamrażarce, tam gdzie było szkło, aby symbolicznie zapieczętować całą energetyczną przemianę. Będzie działał jak duchowy zamek, blokujący powrót starych wzorców. Albo położyć go w specjalnym kącie domu. Może to być przy wejściu, na domowym ołtarzu, w sypialni, gdzie czujesz, że powinien być. Zostanie twoim cichym strażnikiem, materiałowym przypomnieniem twojej nowej częstotliwości. I od teraz, za każdym razem, gdy poczujesz ciężar, gdy energia zacznie się wymykać spod kontroli, sięgnij po kryształ. Przyłóż go, oddychaj. Przypomnij ci, że masz moc, jesteś chroniona. Ten krok jest prosty, ale rzadko stosowany. Niewielu o nim wie, jeszcze mniej go praktykuje. I właśnie dlatego działa jak sekretna broń. Stworzyłaś tarczę ochronną. I właśnie ją aktywowałaś. Jeśli zamierzasz użyć kryształu, napisz teraz w komentarzu: aktywuję mój znak światła. I poczuj się częścią kręgu ochronnego, który wykracza poza czas i przestrzeń. Weź głęboki oddech, poczuj ciszę po burzy. Poczuj przestrzeń, która powstała, gdy zdecydowałaś się puścić. Może z zewnątrz wszystko wydaje się takie samo. Ten sam dom, te same przedmioty, ale w tobie coś już zaczęło się zmieniać. To jak otwarcie okna po latach zamknięcia. Powietrze wpływa, dusza oddycha, światło wkracza w zakamarki, które zostały zapomniane. Ten rytuał to nie zabobon, to ratunek. Przywrócenie mocy, którą zawsze miałaś, ale została przytłumiona przez niewidzialny ciężar codzienności, nierozmówne bóle, obce energie. Dziś zrobiłaś coś więcej niż oczyściłaś dom.
Ponownie połączyłaś się ze swoją istotą. Zdecydowałaś się wyjść z autopilota. Uhonorowałaś swoje emocje. I może po raz pierwszy od dawna wysłuchałaś swojej duszy. I wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? Nie musisz wszystkiego rozumieć rozumem. Uzdrowienie nie zawsze nadchodzi przez logikę. Przychodzi przez odczuwanie, przez poddanie się, przez ciszę po działaniu. Jeśli coś w tobie jest teraz lżejsze, jeśli twój oddech jest swobodniejszy, jeśli łzy przyszły i zostawiły w zamian pokój, wiedz, że zadziałało. Być może nie dostrzegasz znaków od razu, ale obserwuj. Rozmowy płyną inaczej. Decyzje przychodzą z większą jasnością. Dom wydaje się bardziej żywy. Czujesz się bardziej sobą. To jest moc energii, gdy się ją szanuje. Ona odpowiada, ona chroni, ona prowadzi. A teraz wszystko, co się pojawi, przyjdzie w rezonansie z twoim nowym polem. Oczyściłaś się, ochroniłaś się, zreprogramowałaś się i wszechświat już to usłyszał. Jeśli poczułaś tę przemianę, skomentuj teraz. Moja energia jest czysta, dobro zostaje, zło odchodzi. Polub, zasubskrybuj i udostępnij ten film tym, których kochasz, bo kiedy rozprzestrzeniasz światło, życie oświetla cię z powrotem.